Jo, cześć, siemano, witaj, strona Vampira, dzisiaj nowy, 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 nowy odcinek po dłuższej przerwie, tak zobaczcie, odcinek, dzisiaj pierwszy odcinek w ogóle z ogólnie y, jakby grania na serwerach Minecraft kogoś i co widzę, tak, na sam początek widzę, mam tutaj mówię, że jak w ciągu dwudziestu czterech godzin, w ciągu dwudziestu czterech godzin wbijecie dwadzieścia łapek, tak, jak w ciągu dwudziestu czterech godzin wbijecie dwadzieścia łapek, to pokazuję twarz na jakimś live, może odcineczku, zobaczymy, tak widzę, wbijajcie dwadzieścia łapek w ciągu dwudziestu czterech godzin, no i macie twarz. No i tak jeszcze tutaj pyk, macie pięć najnowszych, po prostu listy pięciu najnowszych subskrybentów na moim kanale. Jak chcecie się tutaj znaleźć, to zostawcie suba. No, no i co, dzisiaj nagrywamy odcinek, tutaj jest jeszcze z Dictem w ogóle pyk. Tak więc w ogóle dzisiaj nagrywam odcinek, dzisiaj wchodzimy na różne serwery, y, jakichś osób, nie widzów, na jakichś osób. Jak chcecie, widzowie, w ogóle, żebym stworzył serwer Anarchia S M P, to zostawcie łapeczkę w górę też, trzydzieści łapek i też y, zakładam, no. Więc lecimy i co, wbijam na pierwszy serwer, ym, jesteśmy jakby na minecraft kropka com. Jak wejdziecie sobie na ten serwer, klikacie sobie w tę gwiazdę, znaczy nie w gwiazdę, tylko w ten kompas i klikacie sobie join na random server i was daje na randomowy serwer. Mamy dzisiaj dwa zadanka, żeby kogoś zabić i żeby komuś ukraść itemy z bazy. trzy, dwa, jeden i wchodzimy. Pyk. Okej, widzowie, więc o taki serwer mi chodziło, dopiero wbiłem, ale mi się coś rozwaliło. No widzowie, bo dzisiaj mamy w ogóle dwa zadanka, żeby kogoś zabić, komuś coś ukraść z bazy. Tak więc już tu V P A pisze nam chłop. Yes! Sure, I'm new napiszę. Napiszę, że jesteśmy nowi, nie wiem, nie wiem, czy dobrze piszę po angielsku, ale nie wiem, jestem w ogóle dobry. I co? Musimy tutaj, może zabijemy Wodera, co wy na to widzowie? W ogóle może się uda, może nie. Typy tu bi, dobra, widzowie, tepamy się do typencja. Dobra, siema mordo, siema. Dobra, witam, witam, siemano. A jeżeli w ogóle więcej takich odcinków, to zostawcie tego subika, łapeczkę, co nie? No bo nie wiem, ja tu spróbuję z nim trochę pogadać, jak coś się będzie działo, to po prostu do was wrócę. Dobra, dobra, widzowie, on teraz nie patrzy. Idziemy zobaczyć, czy ma coś w domku, żeby mu ukraść, widzowie. Patrzymy, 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 czy jest coś, żeby mu ukraść, widzowie. A i nie ukradł, kradniemy mu, widzowie, to. Kradniemy mu to, nie wiem, czy to jest jego baza lub kradniemy mu skrzynkę, nie wiem, tak szczerze chyba tego nie zalicza. No ale zobaczymy, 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 jak on na to zareaguje. Siema, siema, siema. Ogólnie spróbujemy go zabić, nie będzie mega trudno, ale spróbujemy ogólnie. Nie wiem, czy dostanę bana tu, czy nie. Okej. Okay. Dobra, widzę, sorry. Dobra, widzowie, nie wiem, co to się stało. Ja udaję, że klepię tego. Dobra, widzowie, ja zaraz zginę, ja zaraz zginę, widzowie, dobra. Ja udaję, że klepię tamtego, ale nie wiem, czy to się nam uda za bardzo. Napiszę mu too many mods. O, widzowie, ginę w ogóle. <laughs> Widzowie, mam w ogóle... Może nas jeszcze raz tepnie, ja sobie wyłączę w tym momencie, widzowie, tutaj time changera, żebyśmy mieli też noc. No i co, lecimy, lecimy, nie wiem, widzę, ile to odcinek będzie trwał, ale mamy zadanka, w prawym górnym, tam lewym górnym rogu wam się wyświetlają. No i co, zobaczymy, czy nam się udaje wykonać. Ale no lecimy, tak jak widzowie, mówiłem, w ciągu dwudziestu czterech godzin dwadzieścia łapek i pokazuję twarz, czy to, czy to, czy to live, czy to odcinek, zobaczymy, zobaczymy. Mogę tam sobie headset. Dobra, tepnął nas, widzowie, tepnął nas, jest git, jest git, jest, jest git, jest git, jest git. O, o widzowie, o widzowie. Dobra.
Dobra, to musimy iść po nasze itemy. Dobra, tu są nasze itemy, pyk, pyk, nasze ukradnie od tego itemy. Możecie napisać, czy zaliczacie mi taki challenge. Sobie nie zaliczacie, co widzowie, możecie napisać w komentarzach, chcecie ze mną taki odcinek wziąć z trollowania na przykład takich serów, bo to jest sobie takie mini trollowanko, jak chcecie ze mną wziąć taki udział, to, to piszcie do mnie na Discorda i piszcie. Ja często właśnie z widzami nagrywam i uciekamy, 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 uciekamy. Tutaj możemy mu rzucić tą potencję, możemy tutaj mu rzucić tą potencję. Dobra, zaraz rzuciłem mu tą potencję, ukradłem mu ze skrzynki tą potencję. Dobra, widzowie, nie. To nas pająk bił. Dobra, najgorzej. Zginął, widzowie! Zginął! Zginął, widzowie, nie będziemy mu kraść temu, bo oczywiście szkoda. Spróbujemy go, widzowie, zabić. Dobra. O! Sorry! Dobra, widzę jeszcze, to, to się nie zaliczy oczywiście do zabicia. No i nie będę mój itemów oczywiście zabierał. Ja już wyszedł serwer, nie będę oczywiście mój itemów zabierał, bo to by było zbyt głupie moim zdaniem. Zbyt nieuczciwe, ale potrolować wydaje troszkę można, nie? A widzę, jak chcę na przykład, żeby potrolował na innych. O to jeszcze siemano, siemano. To tam mordeczko. Mordo mordini. No jakby miał awka, widzowie, to by było dobre. Jakby miał, widzę, awka, to by wtedy potentnie rzucić, nie? O, ale by było to dobre, widzę. O, akurat teraz, widzę, on ma awka, nie? Dobra, nie ma awka jednak. Dobra, wrócę, jak coś się będzie działo. Widzowie, on tu tepnął swojego ziomka, widzę, w jak całym secie. Napiszę mu hello. Siemano mu napiszę, widzowie, to jest w ogóle scroll jakiś. Admin. Backup. Co backup? Backup? Widzę, działa taka komenda? Nie, chyba nie. Napiszę mu hello, widzowie, albo tego typa w diamentowym zabijmy. No nie wiem, czy to nam się uda, ale czy to jest weakness? Z cztery attack damage, widzowie, to to jest jak prawie jak z miecza, nie? Więc no, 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 git, git. Widzowie, nie mówcie, że on teraz seta idzie robić, widzowie, bo jak zrobi sobie teraz on seta, to będzie w ogóle słabo jest, nie? Widzowie! Dostałem seta od niego, widzowie. Thank you so much. Widzowie, aż mi szkoda ich, widzowie, tu zabijać, nie? Widzowie, chyba ich tu nie zabiję. Chyba, widzowie, nie zabijam. Dobrze, widzowie, tutaj tamten serwer trochę taki średni, nie chciałem zabijać, bo mi się szkoda zrobiło, to bo mi dali całego seta, ale wbijam trzy, dwa, jeden oczywiście i na kolejny serwerek. Okej, jesteśmy tu z jakimś typem. No, ale tu kiedyś grałem, widzę, jeszcze raz. To by było na tyle widzę, z tego odcinka. Nie wiem, trochę trudno mi się szuka serwerów, tak szczerze, jak macie pomysły jeszcze na jakieś odcinki, to piszcie w komentarzach. No i co, jak, jak mówiłem, dwadzieścia łapek w ciągu dwudziestu czterech godzin, to to będzie kamerka, albo na live, albo na odcinku, zobaczymy. I do ogólnie pięciu milionów subskrybentów jeszcze raz wam wyświetlam, pyk i teraz znikają. Pyk. To by było na tyle. piętnaście minut to nagrywam, zobaczę ile wyda, ale co to by było na tyle. Subskrybujcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i na razie, na razie, yo bands. Nera.